Przez wiele wieków Buda i Peszt z nadbrzegów dawały sobie znaki architekturą. Na bulwarach powstały gmachy zwrócone twarzą do rzeki, w pełni mogące być podziwianymi jedynie z drugiego brzegu. Rywalizacja przeszła w symbiozę, gdy miasta połączyły się mostami. Dziś przyjrzymy się wspaniałym przeprawom przez budapeszteński odcinek Dunaju. Otwarty w 1849 roku most łańcuchowy stanowi pierwsze stałe połączenie dwóch części miasta – Budy i Pesztu. Ceremonia otwarcia mostu nie przebiegła zgodnie z planem, który polegał na uroczystym wciągnięciu na most łańcucha. Nieoczekiwanie jedna z lin, którą go podciągano, zerwała się i uderzyła w platformę, na której stali zaproszeni na tę okoliczność zagraniczni goście. Ci, zamiast cieszyć się widokiem pierwszego mostu w Budapeszcie, musieli zadowolić się przymusową kąpielą w Dunaju. Na szczęście nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń. Wycofujący się żołnierze niemieccy wysadzili most łańcuchowy 18 stycznia 1945 roku. Tuż po zakończeniu wojny władze miasta podjęły natychmiastowe działania w celu odbudowy zabytkowej przeprawy. Ponowne otwarcie nastąpiło w 1949 roku, czyli dokładnie w 100. rocznicę jego wybudowania. Mimo że znany jest pod nazwą Łańcuchowy, jego oficjalna nazwa brzmi Most Széchenyiego. István Széchenyi, węgierski polityk tego okresu, był pomysłodawcą pierwszej budapesztańskiej przeprawy przez Dunaj.
Na obydwu końcach mostu znajdują się lwy. Jedna z legend głosi, jakoby nie posiadały one języków. W rzeczywistości je posiadają, jednak nie są one widoczne z perspektywy przechodnia. Na most warto wybrać się dwa razy. W dzień, kiedy możemy zobaczyć wszystkie detale i szczegóły architektoniczne, oraz w nocy, kiedy most jest pięknie oświetlony i widoczny z wielu miejsc węgierskiej stolicy. Szary za dnia kamień przyjmuje wtedy złotą barwę. To właśnie nocne ujęcia na most łańcuchowy są zwykle wykorzystywane w pocztówkach oraz przewodnikach po Budapeszcie. Gwałtowny wzrost liczby mieszkańców Budapesztu spowodował, że most łańcuchowy szybko stał się wąskim gardłem miasta. Dlatego władze miasta postanowiły w 1893 roku wybudować nie jedną, ale od razu dwie nowe przeprawy przez Dunaj. Jako pierwszy został ukończony Most Wolności, dawny most cesarza Franciszka Józefa. Most wyróżnia się piękną, klasyczną stalową konstrukcją w kolorze zielonym, przez co jest jednym z najbardziej charakterystycznych w Budapeszcie. Bogaty w narodowe symbole jest szczególnie bliski Węgrom. Smukły i elegancki, przywodzi na myśl stare, dobre czasy. Po moście wciąż kursują zabytkowe żółte tramwaje. Nostalgiczny widok przywodzi na myśl stare pocztówki z czasów cesarsko-królewskiej monarchii. Na przedstawionej pocztówce widnieje drugi zbudowany w tym czasie bliźniaczy most Elżbiety.
Dzisiaj konstrukcja wygląda nieco inaczej, bardziej nowocześnie. W trakcie II wojny światowej wszystkie przeprawy przez Dunaj zostały wysadzone przez wycofujących się z Budapesztu Niemców. O ile wymienione wcześniej mosty rekonstruowano, o tyle most Elżbiety postanowiono odbudować w latach 60. w nowym stylu, jako symbol odnowionego Budapesztu. Wyróżnia się jaskrawo białymi pylonami. Jeszcze jeden most w Budapeszcie wart jest uwagi. Most Małgorzaty. Połączył on Budę, Peszt oraz Wyspę Świętej Małgorzaty. Stąd nazwa mostu. Most zbudowany przez francuskiego architekta jest faktycznie subtelny, elegancki i tak fikuśnie skrojony, jakby był dopiero co wycięty z bulwaru nad Sekwaną. Budapeszt jako miasto istnieje od roku 1872, a nie byłoby to możliwe bez powstania mostów łączących w tym miejscu oba brzegi Dunaju. Dziś dumnie stojące przeprawy są jednym z wielu symboli stolicy Węgier.